Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy o wyborze 12 apostołów. Słyszymy o wyborze, a nie o powołaniu, jak to często sobie tłumaczymy, słuchając tej Ewangelii. Jaka jest różnica między wyborem a powołaniem? Taka, że powołany jest każdy z nas do tego, aby służyć Panu Bogu. Powołany jest każdy z nas do tego, aby osiągnąć zbawienie, aby osiągnąć życie wieczne. Po to Pan Bóg każdego nas powołuje. Natomiast wybór może być różny. Możemy być wybrani do służby kapłańskiej, zakonnej, misyjnej, do służby w rodzinie, czy bycia singlem. Możemy być wybrani do pracy jako lekarze, strażacy, policjanci. I to jest ta właśnie różnica. Ale co jest najpiękniejsze w tym wszystkim, jak Pan Jezus dokonuje wyboru. I to jest też zachęta dla nas, abyśmy i my w taki sposób wybierali to, co Bóg dla nas przygotował. Mianowicie idzie na modlitwę, czyni to poprzez modlitwę, poprzez rozmowę z Panem Bogiem. Trwając na modlitwie, wybiera apostołów, tych 12, którzy za nim pójdą. I my, kiedy dokonujemy wyboru, czy to taką pracę wybrać, czy inną, czy tu zamieszkać, czy tam zamieszkać, czy należeć do tej, czy innej wspólnoty, idźmy najpierw na modlitwę, rozmawiając z Panem Bogiem, rozmawiając z Jezusem. Prośmy o pomoc w wyborze tego, co dla nas najlepsze, najkonieczniejsze i najbardziej potrzebne. Wybierajmy to, co przyczyni się do naszego zbawienia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Panem Bogiem.